To, co się rozpadło, nie zostawia po sobie pustki. Zostawia pytanie, którego nie umiemy jeszcze wypowiedzieć. Bo nie chodzi już o to, dlaczego coś się skończyło. Chodzi o to, że nie da się dalej żyć tak, jakby nic się nie stało. I właśnie w tym miejscu, między tym, co było, a tym, czego jeszcze nie ma, zaczyna się najtrudniejsza część drogi. To jest moment, w którym orientujemy się, że coś się w nas przesunęło, nie w spektakularny sposób, raczej tak, jakby coś, co do tej pory trzymało wszystko w jednym miejscu, nagle przestało działać. Jeszcze funkcjonujemy. Wstajemy, robimy swoje, mówimy do ludzi, ale wewnętrznie wiemy, że nie jesteśmy już w tym samym punkcie i że nie da się wrócić do starego sposobu bycia, nawet jeśli bardzo byśmy chcieli. Najtrudniejsze nie jest samo pęknięcie, ale jest życie po nim, ten dziwny stan, w którym wszystko wygląda podobnie jak wcześniej, a jednak my już nie potrafimy w tym być tak samo. Pojawia się napięcie, którego nie umiemy nazwać, nie dramat, nie rozpacz, raczej cicha świadomość, że coś się skończyło, choć nie wiemy jeszcze co dokładnie. I wtedy zaczynamy się łapać na tym, że próbujemy żyć jak dawniej, udawać przed sobą, że to tylko chwilowe, że zaraz wróci stary rytm, stare odpowiedzi, stare poczucie sensu, ale ono nie wraca. Zamiast tego pojawia się pytanie, którego nie da się już zignorować. Jeśli nie mogę żyć tak jak wcześniej, to jak właściwie mam teraz być? I to pytanie nie domaga się natychmiastowej odpowiedzi. Ono po prostu z nami zostaje. W tym miejscu często pojawia się myśl, że z Bogiem też coś się zmieniło, nie dlatego, że przestał być obecny, raczej dlatego, że przestał pasować do starego obrazu, który w sobie nosiliśmy. Modlitwa brzmi inaczej. Słowa, które kiedyś dawały oparcie, teraz nie chcą się ułożyć, a cisza, zamiast być tylko brakiem, zaczyna mieć ciężar. I może właśnie tu rodzi się napięcie. Czy to Bóg się oddalił? Czy to my przestaliśmy umieć Go słuchać w ten sam sposób? Bo jeśli coś w nas się rozpadło, to nie da się już wrócić do relacji opartej na tym, co było, do Boga, który miał wszystko wyjaśniać, który miał prowadzić jasno, bez wątpliwości. Zostaje Bóg, który nie przyspiesza, Nie tłumaczy się, nie zamyka ciszy tylko po to, żebyśmy poczuli się lepiej. I być może właśnie w tym jest coś prawdziwego. Nie w odpowiedzi, ale w obecności, która nie próbuje nas naprawić ani cofnąć. W relacji, która dojrzewa nie wtedy, gdy wszystko się układa, ale wtedy, gdy uczymy się być przed Bogiem bez dawnej wersji siebie. Może więc ten moment, w którym wszystko się rozpadło, nie jest końcem drogi, tylko końcem sposobu, w jaki do tej pory nią szliśmy. Nie po to, żebyśmy szybciej znaleźli nowe odpowiedzi, ale po to, żebyśmy przestali uciekać od pytań, które naprawdę mają znaczenie. Może nie da się już żyć tak samo jak wcześniej i być może właśnie dlatego zaczyna się coś innego, cichszego, mniej oczywistego, ale prawdziwszego. Nie zawsze trzeba wiedzieć, dokąd się idzie. Czasem wystarczy nie udawać, że nic się nie stało i zostać w tej drodze dokładnie tam, gdzie jesteśmy. Jeśli coś z tej narracji poruszyło Cię osobiście, zostaw po sobie ślad w komentarzu. A jeśli chcesz iść dalej tą drogą w poszukiwaniu sensu i wiary, subskrybuj kanał.